Świetnie, świetnie, świetnie. Gdyby Griezmann takie akcje mi robił cały czas. No rewelacja. Bella Fantastico, po prostu truskawka na torcie w wykonaniu Antoine'a Griezmanna w tej akcji. O nie. No to trochę już jest, to jest trochę czasu, powiem ci. Ale witam gracza, witam i dziękuję bardzo. A tutaj karny, pięknie.
G A R D A S Z M A N numer jedenaście Tobą masz apteczki na zmianę w razie czterech złotych.
Masz numer jedenaście żetonów, masz majteczki na zmian. <laughs> Gardziarz. Oj, ga-, Boże, gardziarz, gardiarz, przepraszam. Dziękuję bardzo, dziękuję za kolejnego donajcika od ciebie. Dobra, mamy karnego z niczego tak naprawdę. No ten, muszę się nauczyć karnych w ogóle, czekajcie. Bo ja nie trafiam w ogóle w bramkę, muszę, będę patrzył na pada. Nie patrzę na bramkarza w ogóle. No i zmieniłem kierunek i co? Ja nie, ja nie wiem, co ja mam robić w tych karnych już. Kompletnie karnych nie ogarniał, bo, bo nie wiedział, że widać, gdzie strzela, nie? A tu mamy dwa dwa teraz. Ja pierdziel, to się nazywa pech. Karnego nie strzelasz, a gościu coś takiego ci robi. O. <clears throat> Jaja w górę jeszcze strzelił. Kurde, no tu już wszystko było ten. To był taki full control w tym meczu. Prowadzisz dwa jeden, masz karnego, nie strzelasz karnego, kontra właściwie z tego karnego idzie i przegrywasz, no, no remisujesz, ale... Przepraszam za farcika, ale mamy trzy do dwóch. Ale zobaczcie, L kolorowy tylko wszedł. L kolorowy wszedł, zrobił, zrobił swoje tak naprawdę. Zrobił swoje. Był dobry w piętnastce. I to tyle, jeżeli chodzi o Carlosa. Karny. Ja pierdzielę. By nie strzelił, by nie strzelił. Dobra, come on, teraz patrzymy, patrzymy, gdzie strzela. O. Tak jest, tak jest, tak jest. Come on, come on. Nie. O ja pier... Wolnym, sto dwudziesta minuta. Strzeli czy nie strzeli? To jest tak bliska odległość, że ja nie mam pojęcia. Gol. Fuck. Niemożliwe, no kurde, niemożliwe.
No jeszcze prze... No po co, po co? Patrzcie, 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 co się dzieje, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje.